Dzień dobry, nazywam się Jakub Ziółkowski. Jestem adwokatem z ponad dwuletnim doświadczeniem. Jestem wpisany na listę adwokatów przy Okręgowej Radzie Adwokackiej w Poznaniu. W programie tym chciałbym się skupić na rozwiązywaniu problemów prawnych, jak również wskazywać Państwu ścieżkę, jak uniknąć problemów z prawem. Jeśli interesuje Was ta tematyka, zapraszam do oglądania oraz subskrybowania programu. Czy chcielibyście się dowiedzieć, jak nie popaść w konflikt z prawem? Czy chcielibyście się dowiedzieć, w jaki sposób dokonywać bezpiecznie zakupów w internecie, a także w przypadku, gdy zostaniecie oszukani, jak rozwiązać ten problem? W tym programie postaram się odpowiedzieć na te pytania. W swojej praktyce wielorazowo spotykałem się z osobami, które zostały oszukane przez internet. Przede wszystkim jednym z takich sposobów jest wysyłanie przez potencjalnych oszustów linków z loginem do banku, w którym wpisujecie Państwo swoje hasła, loginy oraz wszelkie dane do przelewu. Wówczas oszust podający Państwu fałszywy link ma dostęp do wszystkich Państwa danych i na takiej podstawie czyści konto praktycznie do zera. Jednocześnie, jeśli dokonujecie Państwo zakupów przez internet na platformach typu OLX czy innych tego typu portalach umożliwiających sprzedaż bezpośrednio między dwoma osobami, przedpłata na konto danej osoby w oczywisty sposób nie chroni Państwa przed jakimkolwiek oszustwem ze strony osób, które po otrzymaniu takiej przedpłaty na konto nie wysyłają Państwu paczki lub wysyłają towar zupełnie inny aniżeli ten, który Państwo zamówiliście.
Żadnym dowodem w takiej sprawie nie jest numer rachunku bankowego, który najczęściej jest założony na tak zwanego słupa, czyli osobę, która zakłada konto na swoje dane, a następnie udostępnia je osobom trzecim, które z tego konta bankowego korzystają. W ten sam sposób nie można zabezpieczyć transakcji, jeśli otrzymacie Państwo dowód osobisty, skan tego dowodu osobistego potencjalnego nabywcy Państwa towaru, albowiem dowody bardzo często są kradzione lub skany krążą po internecie i dowód taki nie jest trudno wyrobić. Dowód przelewu również nie zabezpiecza Państwa, dopóki nie dostaniecie Państwo pieniędzy na konto. Dopóki pieniądze nie wpłyną na konto, nie wiadomo, czy przelew został faktycznie wykonany, a sfałszowanie takiego dowodu wykonania przelewu nie jest trudne. Nie zabezpiecza Państwa również przesyłka pobraniowa. Mimo że utarło się w naszym społeczeństwie uważanie, iż przesyłka pobraniowa w sposób wystarczający zapewnia bezpieczeństwo, albowiem możecie Państwo zapłacić dopiero w momencie otrzymania przesyłki. Nie jest to prawdą, albowiem w momencie otrzymania przesyłki nie wiecie Państwo, co faktycznie w tej przesyłce się znajduje. Jedyną tutaj skuteczną metodą, która Państwa zabezpieczy, jest skorzystanie z przesyłki, która umożliwia sprawdzenie jej przy kurierze. Wówczas macie Państwo możliwość odmówienia odebrania tej przesyłki i niepłacenia przez kuriera. Tak samo korzystanie z usług firmy pośredniczącej, która zajmuje się przekazaniem towaru i zaksięgowaniem Państwa wpłaty, także może być dla Państwa niebezpieczne. Należy zauważyć, że oszust może taką firmę bardzo łatwo stworzyć. W internecie bardzo wiele jest stron internetowych, które powstały wyłącznie na potrzeby oszustwa. Co robić w przypadku, gdy zostaniecie Państwo oszukani? Przede wszystkim należy udać się na policję, zgłosić to wszystko, opisać całą sytuację. Należy także zabezpieczyć ewentualne dowody, to jest zrobić print screeny wszelkiej korespondencji prowadzonej z oszustem, jak również ewentualnie dowody wykonania przelewu. Ponadto należy zablokować karty, jeśli korzystaliście Państwo z karty bankomatowej przy dokonywaniu transakcji. Także zastrzec dowód osobisty, co można wykonać czy to na policji, czy za pośrednictwem konta internetowego w internecie, jak również zmienić hasła do bankowości internetowej, w zależności od tego, w jaki sposób doszło do oszukania państwa. Z praktyki powiem, że w przypadku dojścia do oszustwa bardzo ciężko jest odzyskać jakiekolwiek środki. Jak już wcześniej wspomniałem, osoby, które dokonują oszustwa, są zabezpieczone w taki sposób, iż są dopiero kolejną osobą w łańcuchu i dopiero na samym końcu dociera do nich gotówka. Pomiędzy nimi a państwem znajduje się kilkanaście osób, często nieświadomych, które trudno jest pociągnąć do odpowiedzialności, a czasem nawet jeśli ustali się IP, czy też dane tej osoby, nawet wytoczenie jej procesu karnego nie gwarantuje odzyskania środków, jeśli dana osoba nie dysponuje jakimkolwiek majątkiem. Jeśli mielibyście Państwo jakieś pytania, zachęcam do zadawania ich pod tym filmikiem. Jednocześnie zachęcam do subskrypcji naszego kanału oraz zostawienia łapki w górę.